Możesz mnie, Joanna, poprawić, ale mi z tego dzisiejszego czytania wychodzi na to, że król Dawid, ten nasz król Dawid, to w ogóle Żydem nie był. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj, Joanno. Co tu się w ogóle wyprawia?
Witaj, Przemo.
Żyd z Żydów, po prostu korzeń, tak? Dawid, król Dawid, a on Żydem nawet nie jest.
I to jest niesamowite, dlatego że jak popatrzymy sobie na Abrahama, to otrzymamy bardzo podobną informację. I teraz to nie chodzi o to, że Dawid nie jest Żydem, tylko chodzi o to, że on nie ma takiej stricte czystej krwi, tak, w tysiącu procentach.
Coś takiego. No nie jest, no nie jest. Mieszaniec taki, tak.
Tak. Jest to tym bardziej ciekawe wszystko, <laughs> że Boaz znaczy quick, Boaz znaczy szybkość. Więc etymologia tego imienia nas też podprowadza do tego, że Bóg jakby nie będzie teraz nam tłumaczył, dlaczego właśnie takie sploty są ciekawe, że wytłumaczy nam to później, jak już będziemy gotowi do zrozumienia, kiedy w ogóle przyjmiemy, <laughs> że rzeczywistość troszeczkę inaczej wygląda właśnie, że Dawid nie ma stuprocentowo czystej krwi żydowskiej w sobie i że mamy cały czas myślenie Pana Boga w Starym Testamencie, które jest myśleniem uniwersalistycznym, które obejmuje każdego człowieka z każdej nacji, z każdej przestrzeni, w której on się porusza.
Idźmy w ten szybko do słowa, żeby wreszcie wyjaśnić, o czym my tu rozmawiamy. Mamy w ogóle taki zwyczaj ostatnio nam się to, żeby zaczynamy rozmawiać o czytaniu, zanim jeszcze w ogóle to czytanie się pojawia na ekranie. Wybaczcie nam tę manierę. Więc wchodzimy do słowa. To jest znowu Księga Rut. Nie będę tego... Przeczytajcie sobie sami, bo jest znowu straszna sieczka. Księga Rut, rozdział drugi. I później zdaje się rozdział czwarty również. Ale to jest krótka księga, więc przeczytajcie sobie e, całość. Noemi miała powinowatego, krewnego jej męża, człowieka bardzo zamożnego z rodziny Elimeleka. Nazywał się Booz. Powiedziała Rut Moabitka do Noemi: pozwól mi pójść na pole zbierać kłosy za tym, który będzie mnie darzył życzliwością. Idź, moja córko, odpowiedziała jej Noemi. Rut wyszła więc i przyszła zbierać kłosy na polu za żniwiarzami, a przypadkiem tak się stało, że było to pole Booza, który był z rodu Elimeleka. Powiedział Booz do Rut: słuchaj dobrze, moja córko, nie chodź zbierać kłosów na innym polu i nie odchodź stąd, ale przyłącz się do moich dziewcząt. Spójrz na pole, na którym pracują żniwiarze, idź za nimi. Oto nakazałem młodym sługom, aby ci nie dokuczali. Kiedy będziesz miała pragnienie, idź do naczyń, napić się tego, co będą czerpać młodzi słudzy. Wtedy Rut padła na twarz, oddając pokłon aż do ziemi i zawołała: dlaczego darzysz mnie życzliwością tak, iż mnie uznajesz, choć jestem obca?
Odpowiedział jej Booz: Oznajmiono mi dokładnie to wszystko, co uczyniłaś swojej teściowej po śmierci swego męża. Opuściłaś ojca swego i matkę swoją i swoją ziemię rodzinną, a przyszłaś do narodu, którego przedtem nie znałaś. Booz zaślubił więc Rut i stała się jego żoną. Gdy zbliżył się do niej, Pan sprawił, że poczęła i urodziła syna. Kobiety mówiły do Noemi: niech będzie błogosławiony Pan, który nie pozwolił, aby dzisiaj zabrakło ci powinowatego z prawem wykupu. Imię jego będzie wspominane w Izraelu. On będzie dla ciebie pociechą, będzie cię utrzymywał w twej starości. Zrodziła go dla ciebie twoja synowa, która cię kocha, która dla ciebie jest warta więcej niż siedmiu synów. Wzięła Noemi dziecko, położyła je na swym łonie. Ona też je wychowywała. Sąsiadki nadały mu imię. Mówiły, narodził się syn dla Noemi. Nadały mu imię Obed. On to jest ojcem Jessego, ojca Dawida. Amen. <clears throat> Zanim pójdziemy do wyjaśnienia, Joanna, ja tradycyjnie muszę cię zapytać o takie tutaj kontekstowe rzeczy. Te, te sąsiadki, tak one się tak strasznie cieszą z tego, że mm, Pan, który nie, Pan nie pozwolił, aby ci zabrakło powinowatego z prawem wykupu. To jest dla nas chyba zupełnie niezrozumiałe, o co tutaj chodzi.
Tak, dlatego że mamy tutaj do czynienia z posiekaniem tekstu, jakby są złączone różne wersety ze sobą.
Mhm.
Booz jest tym powinowatym z prawem wykupu, czyli że ma prawo wziąć Rut za żonę, żeby wzbudzić potomstwo, co jest ciekawe, a konto zmarłego męża Rut. Dlatego, że jeżeli umiera małżonek, nie zostawił potomstwa, to najbliższy krewny ma obowiązek w Izraelu, to jest ten lewirat tak zwany, ma obowiązek poślubić żonę zmarłego, ale potomstwo idzie a konto zmarłego, czyli jakby przedłuża życie zmarłego. Dlatego nikt nie chciał tego robić. A co dalej, jak tutaj zobaczycie w księdze czytając, że bierzesz żonę i pole. No i dla, z naszego punktu widzenia, no super po prostu. I żona i pole, z myślenia, z punktu widzenia hebrajskiego, bierzesz żonę, to bierzesz kogoś, kto ma być twoją wizytówką, kogo masz ubierać, stroić w klejnoty, bo na niej, na tym jak ona jest ubrana i jakie ma klejnoty, widać, jaką masz zaradność.
Mhm.
Więc do tego się nikt nie spieszył. Jeszcze pole to tak, ale żonę to niekoniecznie. I dalej, że potomstwo nie przedłuża twojego życia, tak? Tylko przedłuża życie tego zmarłego.
E, więc tym samym e, postawa Booza jest tutaj po prostu niesamowita i mamy tu księgę, która absolutnie bazuje na miłości, na przyjaźni i na miłości. Tutaj nie ma innych kwantyfikatorów.
To w ogóle wszystkie postaci występujące w tej, w tej dzisiejszej historii są takie wielkoduszne, takie dobre, nie? Są tacy dobrzy ludzie tutaj po prostu. Jakiś taki fajny klimat jest.
Tak, i tutaj y, zrobiłabym coś y, dzisiaj, czego jeszcze nigdy nie robiłam i z radością bym odesłała was wszystkich do artykułu pani profesor Anny Kuśmierek dotyczącego Księgi Rut. Jak wpiszecie sobie w Google y, Księga Rut, y, profesor Anna Kuśmirek P D F, y, to wyskoczy wam prawdopodobnie artykuł.
Spróbujemy wam pomóc. Jeżeli uda nam się znaleźć ten link, to go umieścimy w, w opisie dzisiejszego odcinka.
Dlatego, że warto ten artykuł przeczytać. Zresztą jest mnóstwo publikacji, które warto przeczytać, ale przywołuję go tutaj dlatego, że jest napisany pięknym językiem, bardzo zrozumiałym i też bardzo dużo nam rzeczy o tej księdze wyjaśnia, które się nam tutaj nie zmieszczą. Natomiast chciałabym, żebyśmy przesunęli uwagę na Pana Boga.
Nie byłabyś sobą, Joanna, no nie byłabyś sobą. Nieważne, o czym jest dzisiejsze czytanie, może być o czymkolwiek, tak? I tak będziesz przekierowywać uwagę.
Biblia jest o Bogu.
Słuchajcie, jeżeli nawet, jeżeli nawet e, nic nie zapamiętacie z tych nas-, naszych rozmów, to jestem absolutnie pewien, że to jedno zapamiętacie.
Tak.
Biblia jest o Bogu, bo to jest leitmotiv Joanny. E, i przekierowujcie swoją uwagę na Boga. Te dwie, te dwie frazy, one są na pewno już w was w tej chwili głęboko e, wydrukowane, a jeżeli nie są, to znaczy, że dopiero co niedawno się włączyliście do spiżarni. Serdecznie zresztą witamy wszystkie nowe osoby.
Zatem przekierowujemy uwagę na Boga.
Tak.
E, mamy stwierdzenie, niech będzie błogosławiony Pan, który nie pozwolił, by ci dzisiaj zabrakło powinowatego z prawem wykupu. Pan. E, I ponownie wraca nam osoba Pana Boga, który cały czas jest, cały czas działa, cały czas jest zatroskany. Boga, który się nigdy nie spóźnia, ale Boga, który przygotowuje grunt, a kiedy jesteśmy w stanie przyjąć, to wtedy bierzemy. I teraz mamy do czynienia z dwoma rzeczywistościami. Księga Rut nam pokazuje, Bóg działa, ale człowiek jest zakręcony w wielu rzeczach, w odbiorze rzeczywistości, w trudnościach, w spotkaniach. Bardzo dużo tutaj uwagi przyciągają nam zwykli ludzcy bohaterowie. I nagle tak dzieje się delikatnie, że ta uwaga z tych ludzkich bohaterów zostaje nam przekierowana na Boga. Że my nagle od, do, dochodzimy do tego, że przecież to Bóg sprawił, tak? Przechodzimy i mamy takie stwierdzenie, prawda, że to Bóg błogosławi, to Bóg daje.
To jest bardzo ważne, dlatego że przez ogląd rzeczywistości i refleksję każdy dojdzie do przekonania, jak tylko myśli. Każdy dojdzie do przekonania, że Bóg jest. Ale rozpoznanie, jaki Bóg jest, jaki, jaką jest osobą, dokonuje się przez spotkanie. Bo nie masz oglądu całości aspektów, żebyś mógł sam dojść do tego, że Bóg jest taki czy inny. Masz tylko wycinek jakiś, który ogarniasz. Tego to, co Bóg nam przedstawia o sobie, jest tutaj fundamentem do naszego rozpoznawania Jego osoby. I ten fakt, że nie ma ani sekundy, kiedy Bóg nie działa. I fakt, że kiedy ty będziesz gotowy, wtedy dopiero zajarzysz, przyjmiesz i że Bogu się nie spieszy, to są chyba ważne rzeczy, które dzisiaj nam wybrzmiewają. Jest takie greckie słowo lambano, tak abstrahując, które oznacza, że kiedy ktoś daje, to masz wtedy, kiedy weźmiesz. Co nie? Muszą zaistnieć te dwa akty. Ktoś daje i ktoś bierze.
Mhm.
Bez tego nie można otrzymać. Jeżeli ktoś tylko daje, a ty nie weźmiesz, to nie otrzymałeś. Jeżeli bierzesz, a ktoś nie dał, też nie otrzymałeś, bo tego nie ma. Bóg cały czas siebie pokazuje i dla Niego to nie jest problem, że bierzesz, dochodzisz do tego, jesteś w stanie dopiero przyjąć, jakby zaskoczyć, tak, nie wiem, wielu, wiele osób mówi, no kurczę, mam tyle lat, ja dopiero dzisiaj zaskoczyłem, że Bóg jest taki dobry. To nie jest żaden problem dla Pana Boga. Ktoś mówi, zmarnowałem życie. Nie, nie zmarnowałeś. Całe życie się przygotowywałeś do tego momentu, żeby być w stanie go dzisiaj przyjąć. I dalej będziesz się cały czas jakby angażował po to, żeby dorastając w różnych momentach po prostu Boga przyjmować. Tak jak jeden z naszych przyjaciół, Przemka i mój, mówi, że do kazania przygotowuje się całe życie. Ono nie jest efektem chwili. Ksiądz.
Mm.
Stąd my przyjmujemy to, co Pan Bóg pokazuje w danym momencie, kiedy jesteśmy na to gotowi. Na co czekał Boaz? Musiał tyle czekać? Nie mógł sobie innej dziewczyny wcześniej znaleźć?
Mhm.
Przyjął, bo odczytał.
Dla mnie niesamowicie dotykające jest dzisiaj właśnie, jak Bóg rzeczywiście działa w tym obszarze przyjaźni. Jak ważne jest to, żeby dbać o jakość relacji, nie tylko same relacje, ale o ich jakość. I to, i to wiecie, też jest rozpoznawalne potem przez ludzi na zewnątrz. Oni widzą w tym, jak, jaką my mamy jakość relacji, widzą w tym też działanie Boga. To dzisiaj też takie zdanie pada, ono nie jest jakoś specjalnie częste w, w Biblii. Jakby taka konstatacja, nie?
Kiedy, kiedy te sąsiadki mówią do, do Noemi, zrodziła go dla ciebie twoja synowa, która cię kocha, która dla ciebie jest warta więcej niż siedmiu synów, nie? Jak to musiało być widoczne, ta ich, ta ich relacja, ta ich miłość. Wiecie, e, ludzie naprawdę, jak, jak mówimy Bóg, to jest abstrakcja. E, ale kiedy ludzie patrzą, nie, na relacje, które budujemy, no to jest to, co mamy później w dziejach apostolskich. Patrzcie, jak oni się miłują, nie? Kiedy mówią poganie o, o jakości relacji, które mają chrześcijanie. Ale to jest właśnie to, co jest możliwe w Bogu. Nie? I ja mam przekonanie, że to jest tylko możliwe w Bogu. Nie? Bóg jest miłością, więc wszędzie tam, gdzie, gdzie coś takiego się dzieje, tam jest obecny Bóg i to przyciąga. Ideologie nie przyciągają, ideologie często zniewalają, ale miłość objawiana, okazywana w przyjaźni przyciąga, przyciąga ludzi, bo to jest ciepłe, bo to jest dobre, bo to jest bezpieczne i ludzie tego chcą doświadczać w swoim życiu, są głodni czegoś takiego. To fascynuje. I ja się dzisiaj czuję zaproszony właśnie do tego, żeby odnawiać, żeby dbać, żeby szlifować właśnie te, te relacje przyjaźni. Ja Ci, dobry Ojcze, dziękuję za to, że Ty dałeś nam ten dar przyjaźni. Przyjaźń jako sposób, w jaki możemy sobie nawzajem okazywać miłość. Dziękuję Ci, dobry Ojcze. Naprawdę dziękuję Ci. Dziękuję Ci za to, że przyjaźń jest zaraźliwa, jest dobra, jest ciepła, jest życiodajna. Dziękuję Ci, dobry Ojcze.
Błogosławię Cię, Boże, który działasz cały czas.
Hmm.
Błogosławię Cię, Boże, który mm, bez względu na to, kiedy my załapiemy, że Ty działasz, Ty działasz. Błogosławię Cię, Boże, który często jesteś mistrzem drugiego planu, a, nie, a za tym, za tą, za tą naszą ciemną zasłoną naszego, naszego gapiostwa, Ty cały czas jesteś aktywny. Dziękuję Ci, Panie, który wypełniasz nas po brzegi. Wtedy, kiedy tylko chcemy sięgnąć i przyjąć to, co cały czas robisz. Błogosławię Cię też w historii każdego z nas. I proszę Cię, Panie, o taki głęboki pokój dla nas wobec odkryć, które robimy teraz z Tobą, odkryć dotyczących Twojej osoby, Żebyśmy nie patrzyli ani wstecz, ani do przodu, ale żeby rozkosz bycia z Tobą teraz, tutaj i teraz przekierowywała naszą uwagę na Ciebie, żebyśmy mówili: Panie, teraz Ty jesteś, to w ogóle nie, nie, nie ma w ogóle, nie zajmuję się nic, nikim innym ani niczym innym, tylko Tobą. Dzięki Ci, Boże. Amen.
Amen. Podzielcie się z nami, czy doświadczacie takiej Bożej przyjaźni, czy macie takich przyjaciół, takie środowiska, czy nie. No właśnie, czy nie, dlatego że wtedy też możemy się modlić, też włączać do modlitwy nawzajem tych, którzy na przykład doświadczają samotności. Bo to nie jest tak, że każdy dzisiaj to ma. Nie? Więc, więc a, a samotność naprawdę jest czymś, taka samotność niezamierzona, nie? Taka samotność samotna. No jest, to, no, to ja współczuję, nie? Ludziom, którzy, którzy są samotni. Więc może to jest szansa też na to, żeby się za, za siebie nawzajem modlić, a może też nawiążą się jakieś relacje przyjaźni między, między nami, między wami. Więc dzielcie się szczerze, jak to u was wygląda. Czy macie taką swoją od serca Noemi, Rut, Boza, czy jakkolwiek, w jakichkolwiek konfiguracjach przyjaźni w, w Bogu to, to wygląda. Jest sobota, więc my w tym tygodniu, znaczy no kończymy, bo to jest koniec tygodnia. Wiecie, że ja, wiecie, że ja cały czas mam taką polską mentalność, że koniec tygodnia to jest niedziela. Ja nie umiem się od tego uwolnić, że dzisiaj jest sobota, to jest jeszcze jutro ostatni dzień tygodnia, a to jest dzisiaj ostatni dzień tygodnia, a jutro zaczynamy, zaczynamy nowy, więc jakby nie było, my dzisiaj kończymy tydzień, jutro, czyli po, na początku tygodnia w tym gronie się nie spotkamy, ale Joanna z Dominiką Szczawińską na kanałach Gościa Niedzielnego i komentarz do czytań niedzielnych.
Tak, tak.
Zapraszamy, szukajcie na, właśnie na kanałach Gościa Niedzielnego. Cudownego wypoczynku. Kto może wypoczywać, owocnej pracy, kto musi pracować. Jutro, no właśnie, niech to będzie błogosławiona niedziela i widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie się z Bogiem.
Z Bogiem.